Ile czasu potrzebujesz, żeby osiągnąć biegłość w angielskim? No więcej, niż ty spędziłeś. Skąd to wiem? Skoro dalej słuchasz tej rolki, to znaczy, że nie jesteś do końca zadowolony ze swojej kompetencji językowej. Ja prowadzę szkołę języka angielskiego od 12 lat, a angielskiego uczę się od ponad 24. I powiem Ci coś wprost. Ja, żeby osiągnąć w ogóle podstawową biegłość komunikacyjną, spędziłem 10 lat, chodząc na korepetycje, robiąc prace domowe, mając kontakt z Amerykanami, będąc zanurzonym w języku po uszy, oglądając, słuchając podcastów, czytając artykuły, generalnie siedząc na dupie i robiąc. 10 lat żmudnej roboty, żeby osiągnąć poziom, którego dzisiaj prawie wszyscy, którzy go słyszą, mi zazdroszczą. I dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, nie żebyś robił dokładnie to samo, co ja, no ponieważ ja to zrobiłem, żeby otworzyć szkołę językową i pomagać takim osobom jak ty. Natomiast mówię to po to, żebyś sobie urealnił, ile faktycznie po pierwsze czasu, a po drugie tego wysiłku trzeba włożyć, żeby osiągnąć taki poziom, jaki masz. Jaki chcesz mieć, przepraszam. I teraz, czy ty musisz osiągnąć poziom native speakera? Nie. Tobie wystarczy poziom, który pozwoli ci się dogadywać z innymi osobami. To jest pewnie poziom znacznie mniej perfekcyjny, jaki sobie urąbałeś w głowie, że musisz osiągnąć. Także po pierwsze wiedz, że osiągnięcie wyższego poziomu kompetencji zajmuje więcej czasu i energii, niż ci się wydaje. Samo chodzenie na Angola, myślenie o Angolu, researchowanie szkół i metod to nie jest nauka. Nauka to jest nauka. Usiąść na dupie i robić to jest faktyczna praca. Jeżeli faktycznie zrobiłeś tego 10 lat, ale bite 10 lat, praktyczne 10 lat, pracowałeś też nad umysłem, nad swoją psychologią, swoim podejściem do języka, nie hipnotyzowałeś sam siebie, mówiąc każdemu, kto chce słuchać, i temu, kto nie chce słuchać, że I don't speak English very well, to pod warunkiem, że spełniłeś te wszystkie kryteria, masz w ogóle przestrzeń do tego, żeby oczekiwać od siebie wyższej kompetencji językowej. Jeżeli którejkolwiek z tych rzeczy nie robiłeś, to zamknij się i zacznij robić robotę, bo nikt nie chce już słuchać twojego biadolenia o tym, jak bardzo nieutalentowany językowo jesteś, bo na to już są dawno sprawdzone metody. Brak odwagi do mówienia po angielsku to nie jest rak. Wymyślono już lek na twoją blokadę językową, więc przestań narcystycznie podniecać się i opowiadać wszystkim o tym, jak bardzo beztalenciem jesteś, bo nie jesteś. Po prostu wystarczająco długo i wystarczająco gęsto nie usiadłeś na dupie, żeby zrobić coś porządnego ze swoim angielskim. Samo chodzenie na angielski, bywanie na lekcjach, myślenie o tym, to nie jest nauka. A czym jest nauka? Śledź ten kanał, to się dowiesz.